Witam wszystkich serdecznie na kolejnym odcinku z Westland Survival Polska. Dzisiaj będzie odcinek taki bardziej openingowy, bo 10 akurat października przygotowali oczywiście nowe koło. Wiadomo, co dwa tygodnie są nowe koła. Jak zobaczyłem to koło, to po prostu szok, niedowierzanie. Raz, że dodali rudę nową. Oczywiście ja gram na poziomie szóstym niedawno, od 2 tygodni prawie, czy tam 10 dni plus minus. To ta ruda tak rzadko się zdobywa, że trzeba, wiadomo, zakręcić 100 razy, żeby mieć, jak coś 100 razy, żeby zakręcić to 4000 srebra, jak dobrze pamiętam. No, mogę się mylić, ale nie jest, ale dla mnie najważniejsze to, co widziałem, to po prostu szok i niedowierzanie. To. Tuby na szósty poziom. Ja pamiętacie, że jak był odcinek z atakowania obozu na szóstym poziomie, to widzieliście, jak cholernie ciężko jest na początku, bez żadnych schematów. Nic nie dawałem rady kompletnie. I chuja. A teraz patrzę i semacik na szósty poziom do zdobycia. I dzisiaj postanowiłem, że wydam wszystkie końce, jakie mam, czyli 3400 srebra, czyli jakieś, nie wiem, bo ja jestem na Steamie, a na Steamie jest 40% więcej, czy tam 50% więcej. Daj przykład, że za, nie wiem, 350 zł może? Nie wiem, no tak plus minus, może 400. Więc zobaczymy. Liczę przynajmniej na 3 schematy. Wiadomo, karabin mam, to jeszcze brakuje mi włócznia, pistolet i jakiś plecak na odwagę, czy nawet na szybkość ataku. Z drugiej strony też oczywiście ruda żelazo też mi się przyda, bo ruda żelazo co chwilę mi się kończy. Groch to samo, dynamit to samo. Części w ogóle to też w ogóle cholernie ciężko zdobyć. Więc to też mi się przyda. W ogóle wszystko mi się prawie przyda. Wszystko. Oprócz przypraw. Deski się przyda. Są, wszystko może być, tylko przypraw. Więc mówię, to jest najlepsze koło, jakie mogę sobie zrobić. No tydzień temu, czy 2 tygodnie temu, znaczy wczoraj, było koło na konie, na piąty poziom, w zależności jaki tam miałeś tier odblokowany, więc to też było dobre koło na konia, jakby ktoś nie miał konia zrobionego, więc no Będzie co kręcić, dobra. Bez przedłużenia lecimy z kręceniem. Na razie będziemy kręcić 75 razy do tych części, a potem nie wiem, w razie czego czy dogram, czy te 25 lub zapomnę, to no to po prostu nie wiem, zobaczę. Na razie pewne 75 będzie, więc lecimy. 10 kręceń, zobaczmy. Oczywiście maści się też przydadzą, bo mam braki w tych apteczkach. Zobaczymy. Ale nic ciekawego aż tak bardzo. A, mogła dać ta ruda albo proch. Jest pierwszy! Pierwszy schemacik! Nice! Nice, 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 dobrze. Ja już jestem zadowolony. Zapomniałem aż z wrażenia kamery zapomniałem włączyć. Ale jest pierwszy schemat, jest! To mi się podoba, pierwszy schemacik. 10 kręceń. No a mówię, liczę na chociaż na 3. Żeby było. Dobra, pora na drugie kręcenie. Zobaczymy, czy mi się poszczęści w kręceniu. No, ropa się też przyda. Nie wiem, czy to jest ropa? To mogę sprawdzić podczas kręcenia. No, dobrze mówię, ropa. Też się przyda. Dynamity się przydadzą. Te tuby, Boże, tuby, Boże, jak to się mówi? Bukła, nie wiem jak to się wymawia, no. Jeśli chodzi o kolejne 10, no słabo. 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 Dobra, kolejne 10. Dynamit, dobrze. Dobry początek. Może być. Ropa też może być. Dałbyś coś innego, tak w tych 2,5%, może jeszcze coś. Takiego, daj jeszcze. O! Jest żelazo. Dobrze. Jest akurat dobrze. To co akurat to najbardziej też dostaję. Jest git. Mamy gwarantowane właśnie 5 dynamitu. Też się przyda. Bo kolejne 10 kręceń. Tak mówię, no chciałbym jeszcze te dwa schematy przynajmniej dostać. Że chyba GK nie da mi. Wiadomo, 2,5% to jest. Ale no, panie, gdyby jeszcze dało.
Tam było żelazo. Prawie nie chcę już tak zbytnio. O, dobra, proch może być. Teraz te trzy nagrody z tych 2,5% to akurat najsłabsza, ale nie ma co narzekać. Ma co narzekać. Chodźmy dalej. Deseczki, deseczki, spoko, ale może da też coś innego. O, jest! Tak! Nice! Druga! Druga! Jest te drugie. Nice. Jeszcze jedna i będę zadowolony. Jeszcze jedna i będę zadowolony. Teczki. A, mógł tam dać rudę. Ach, ale jest. Jest tuba, jest tuba. Jest, jest. Dobra. No, nagroda gwarantowana maść, też się przyda. No i 25 ostatnich kręceń. No dawaj, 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 dawaj. Ach, tam ruda już tam było blisko żelaza. No patrz, no nie chcę mi dać tego żelaza. Ja patrz, ale ta gra nie chce oddać, nie chce. Ten co ten dynamit. No dobra, ostatnie zakręcenie. Też w ogóle sobie srebro zostawić na te składki do ataku w sojuszu, bo trzeba płacić codziennie składki. A, jest to! No nie, to tak blisko, no. Ale dałbyś jeszcze jedną sztukę, dobra? Please. Jedna sztuka. Chyba nie da. No. Niestety. Dobra, zakręćmy te 10. Ostatni raz, no tyle już nie mam więcej. Te części w ogóle nie chcę mi też dać. Chyba mi nie dało ani razu tych części, chyba, nie wiem, nie pamiętam nawet zbytnio. Ruda mi nie dało, oczywiście, bo po co? Bo to nam się przyda. Dwa. Daj jeszcze ten schemat, proszę cię, no Gieko, no 2,5%, no wiem, że to rzadko. Ostatni raz, ostatnie kręcenie.
Niestety, nie dostałem. Ale chociaż jest te części, które są gwarantowane. Zdjęcia oczywiście hazardzista, bo jak. No i jak wygląda podsumowanie kręcenia za tyle monet. To sobie tam dobiegnę. O, mam akurat atak tych botów. Zobaczymy. To się zobaczymy. No chwilę poczekamy, tam nie wiem, ile tam z 30 sekund. Ja nie muszę nic robić, bo mam wiadomo super VIPa, więc jedynie co mogę zrobić to... Ła, ty, atakujmy coś. O. Ale mogę zrobić takie coś. To jest, ten łyson mnie atakuje. Nie wiem. Chciałem wam pokazać, jak się tak o. Ja nie muszę nic robić, bo wiadomo, super VIP robi swoje. Takie są nagrody, jakby ktoś nie wiedział. Łapka dalej chyba na piąty poziom, co nie? O, na piątym. Szkoda, że nie na szóstym. Nie wiem, kiedy będę miał na szóstym. O ile daję na szóstym. Ale że dostałem damage, tak. A jak wygląda podsumowanie koła? Tak. Dobra, to bierzemy. Tak mniej więcej wygląda po... O, to jeszcze oczywiście zrobiłem sobie opening, wiadomo. Właśnie dynamitu, ruda, żelaza. Dynamit. Sztuki i tyle. No i wiadomo, jeszcze tutaj mam rankeda, który byłem na piątym miejscu w tym. Ja też dostałem itemy za ranking. Kończyłem. Na piątym miejscu, nie, Boże, na szóstym miejscu. Jeszcze od 2 czy 3 godziny przed zakończeniem byłem jeszcze piąty. Byłem jeszcze piąty. No i niestety szósty. Ktoś mi przegoni, nie wiem, chyba ale mnie przegoni ten typ. Ale jestem pewien na 100%. No i unlucky, no trudno. Życie. Ale dobra. To co wszyscy na to czekaliśmy, najbardziej ja. Dwa tuby. Zobaczymy. Jak mówiłem, pistolet, włócznia i plecaki oba. Jedziemy. Pierwsza, dwóch. Spodnie. Chyba spoko, kurtka mogłeś dać, też bym się z tego bardzo cieszył, ale spodnie mogą być. No i ostatni semacik. Shotgun. Shotgun się przyda. Przyda się. To nie jest jakoś złe. Bo przyda się na przykład na obóz kultystów, czy nawet na ten obóz na szóstym poziomie, więc nieźle. Ale wiadomo, mogło być lepiej. A pokaż, jaki jest koszt zrobienia tego. Jeszcze tego nie odblokowało.
Tutaj mamy już te na śrubki, składaj tamto, dobra. A mogę tu ulepszyć? Mogę. Wiecie co? Lepszmy to. A nie, nie mam srebra. No, <laughs> nie mam silvera. No, dobra, zapomniałem. Dobra, no to właśnie czego później się ulepszy. Coś jeszcze, ale że tego nie? O, jest. Będzie się nie odświeżyło. Aha, taki sam koszt? Po 4 deski mniej. A, najgorsze jest to, te części. Ajajaj, najgorsze są te części. Trudne. Ale ważne, że jestem zadowolony, co mamy. Dobra, to dzięki za obejrzenie tego odcinka openingowego. Jeśli wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, suba, komentarz, udostępnijcie i tyle. Dzięki za obejrzenie, thank you for watching. Na razie, cześć, bye. Ja to przemyślałem sobie to. To zakręcimy jeszcze te 20 razy kołem, żeby mieć tą nagrodę główną. No bo powiedzmy szczerze, ta ruda na szóstym tierze jest bardzo ciężko do zdobycia. Jak ostatnio byłem wczoraj przez wczoraj, to nie wiem, zdobyłem 10-15 sztuk. Na tym cholernym terenie tak się ciężko to zdobywa. Jak nie moby, jak nie zwierzęta, bo bandyci mi biją po 300, to cała grupa na mnie idzie i weź potem z tym, że co chwilę ekwipunek mi się psuje, więc postanowiłem to, że ja dam to 800 srebra, żeby mieć tą nagrodę gwarantowaną i pilnować dana. Wiadomo, jak poleci jeszcze schemacik, to będę jeszcze szczęśliwy. No wiadomo, mam jeszcze mieć jeszcze jeden schemacik, ale wiadomo, kwestia szczęścia. 2,5%. Zobaczymy, może poleci. To można wierzyć. O, jest ruda żelaza. To się akurat przyda, bo mam braki. Chwilę wymieniłem rudę żelazo. Tak. I. Tak było blisko. I można powiedzieć, że miałem 200 rudy i poszło w sekundę. Więc no. Tak to wygląda. 15 akurat wody to akurat spoko. No wody. No i kręcenie ostatni raz. Patrzmy. To będzie schemat. Bo tak blisko. Może teraz zostanę. A, czego?
Chyba nic z tego nie będzie, GG. Nie będzie schematów, no. Na części wypadło, to spoko. Ostatnie kręcenie. Koniec. Finish. A nie mamy to. Nagroda główna w postaci 1000 rud. Aha, i można sobie kręcić jeszcze raz, ja bym chciał. Aha. Jak mówię, no, 4000 srebra poszło. Czyli wersja na Steamie to jakieś 800 zł, może, nie, może być 600, a na telefonie to byłoby może 400, 450 zł. Tak mniej więcej wygląda podsumowanie. Czy się opłaciło? No i dwa schematy za darmo dostałem 3 dni. Za te dwa schematy to 2 tygodnie mam czasu mniej, bo wiadomo, jeden schemat to w tydzień się zdobywa. To dla mnie to spora oszczędności. Ja jestem zadowolony. Tyle.